Siemanko, siemanko, witam wszystkich. Jestem Mystic i to jest Minecraft. Wersja 1.2.5. Czekamy, oczekujemy na 1.3. I co, zapraszam was na mój świat, na którym ostatnio grywam sobie. No, gdzie my jesteśmy? Aha, dobra. Dźwięki przyciszymy, żeby nie było za głośno. A, teraz będzie lepiej mnie słychać, powinno przynajmniej. I was oprowadzę. Niewiele, bo niewiele mam tutaj. Jest normalne. No, budowałem i nie chciałem, żeby mi jedzenie spadało. Budowałem, kopałem sobie. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Tu jest jeszcze nie do końca zagospodarowany mój domek. To jest widoczek, jaki mam z domku. Na górze też nie ma nic jeszcze tak z grubsza zaplanowanego, tylko łóżko jest, stoi. Nic więcej nie ma. Na dole tutaj jeszcze nie jest wszystko dokończone. Tu jest, powstaje mój magazyn. Tak, to jest z samego szybu kopania. No, moje skarby, a moje największe skarby są tu, tak? A, tak. Na węgiel to nie taki największy skarb. W tą stronę będzie enchantingowanie, czy jak to się tam nazywa. A tutaj muszę chyba jeszcze jasnym drewnem wypełnić. Tutaj będzie kiedyś powstanie kolejka. Ale to jeszcze trzeba materiałów, a materiałów sporo zebrać. Pokażę wam jeszcze mój, tak, niedokończona dróżka, bo materiałów mi brakło. A szybko się przebiegniemy i pokażę wam kopalnię dokładnie. O, no biegaj. Nie stój, tylko biegnij. O, tam jest biom. A, nie dżunglowy, tylko hu. Aj, widzicie, zapomniałem, jak się biom nazywa. I to jest zejście do mojej kopalni. Nie do końca, niedokończonej jeszcze. Nie do końca prowadzi szyb, ale to tak między odcinkami sobie zrobię. Tu już jest poziom 16.
Uj, uj, nie mam kilofa, a bym wam pokazał święte miejsce dla mnie. A mianowicie tam za tym cobblestone'em znalazłem moje pierwsze 5 diamentów. Ten odcinek to nie będziemy tak robić czegoś, tylko bardziej to jest odcinek informacyjny o tym, że zacząłem znowu nagrywanie na YouTube'a, a teraz na innym koncie, bo tamto zostało po prostu popsute przeze mnie. Mój błąd. Tędy będzie prowadzić ścieżkę, tu coś się zrobi. Mój błąd. Mój błąd, no w końcu może dadzą mi powiedzieć. Mój błąd, ale tym razem już wiem trochę co nieco na temat już let's playowania. I mam nadzieję, że teraz już będzie lepiej. Co jeszcze będzie na kanale? Na kanale na pewno będzie Minecraft. Postaram się live streamy jakieś streamować od czasu do czasu. Co jeszcze chciałbym, żeby było? Na pewno postaram się nagrywać German Truck Simulator albo Extreme Truck 2, czy jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie nazwy. O, tutaj sobie muszę dokończyć tak fajnie. Co jeszcze będzie? Będzie Empire Total War, będzie najprawdopodobniej Skyrim i z Minecrafta będę grał na moim tym obecnym świecie. I po prostu kolejną serię Hardcore prawdopodobnie, która pewnie znając nie skończy się po 10 odcinkach. I Hardcore to będzie przeżywanie wszystkiego z wami. I piękny zachód słońca. No i tym zachodem słońca w sumie się pożegnamy dzisiaj. Taki krótki odcineczek, nie wiem co mam więcej powiedzieć, tudzież zrobić, więc żegnajcie się, żegnam was, żegnajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, bo się przyda. Takie jedno niewielkie kliknięcie, a cieszy. Zostawcie aktywność pod filmikiem w postaci komentarzu lub łapki w górę. I dobranoc, ja kładę się spać, choć jest godzina 15. Żegnajcie.